Wypierasz ten temat? Że teraz masz ważniejsze sprawy niż relacje. Że zarobisz pieniądze i ona sama przyjdzie. Że to jest niepotrzebne, że są rzeczy ważniejsze, że to w sumie po co ci te tam kobiety, bo na pewno zapewne zaraz cię jakaś oszuka tutaj. Po co to wszystko? Wyparłeś już to? Kiedy ostatnio byłeś z kobietą w łóżku? Kiedy ostatnio czułeś jej ciepło, czułeś jej zapach? Kiedy ostatnio czułeś jej rękę zaciskającą się na twoim sprzęcie i pompującą go tak, jak lubisz? Kiedy ostatnio jakaś kobieta zrobiła ci loda? Kiedy ostatnio przytrzymałeś się z kimś za rękę na spacerze, przytulałeś się? Kiedy ostatnio zasnąłeś w czyichś ramionach? Kiedy ostatnio czułeś głowę kobiety na klatę i jej ciepły oddech? Nie tęsknisz za tym? Nie brakuje ci tego? A są rzeczy ważniejsze, tak? I to zamierzasz wspominać na starość, te ważniejsze rzeczy. Kogo ty oszukujesz? Siebie oszukujesz, nie mnie. Bo ja tutaj ci daję rozwiązania. Klikasz pod tytułem filmu 3 kropki więcej, wyświetla ci się opis, tam masz linki do moich kursów. Nie wszystkich, bo tam jeszcze jest link do strony głównej. Masz link do współpracy indywidualnej. Możesz to zmienić. Jeżeli tego nie zrobisz, to na własne życzenie to sobie robisz. Bo czas ucieka. Tik. Czy gdyby zostało ci pół roku życia, to żeby się tak pierdolił ze sobą? I oszukiwał sam siebie? W tym momencie, w którym ty się zastanawiasz, czy się zapisać na kurs, czy kupić, czy on mnie oszuka, czy on mnie nie oszuka, ja bym nie miał co robić od 2008 roku, siedząc w tej branży. Kiedy ty się tam zastanawiasz nad tym, to w tym momencie ktoś na oddziale onkologii zamieniłby się z tobą miejscami. Ktoś wtedy, kiedy ty niewdzięczny narzekasz na swoje życie, ktoś teraz walczy o to, żeby przeżyć kolejny dzień i chciałby mieć takie problemy jak ty, jak typu, czy zapiszę się na kurs, który pomoże mi spełnić wszystkie swoje marzenia w relacjach z kobietami. Wow!
Wdzięczność to działanie. A działanie, które podejmiesz, jeżeli skorzystasz z moich usług, z moich kursów, wróci do ciebie po stokroć, bo przysięgam ci, że wszystko, co tam jest, jest prawdą i wszystko, co tam jest, zostało stworzone w największym i najlepszym interesie ludzi, jednocześnie przestrzegając tego, aby to było uczciwe, aby to było pozytywne i aby nie krzywdzić nikogo, ani osób budujących, ani kobiet, ani mężczyzn, po prostu nikogo. To mogę powiedzieć od siebie, że chcę, że moją intencją jest to, aby spotkanie z moją działalnością, z kursami ode mnie, aby współpraca ze mną była dla ciebie przełomowym momentem życia i jedną z najlepszych decyzji w twoim życiu. Jeżeli mogę ci pomóc, to na pewno, na pewno tak się stanie. A mogę, a pomogłem wielu. Bo to, co robię, po prostu działa, bo to jest jak fizyka, to musi działać. Kiedy ostatnio bzykałeś? Na pewno chcesz, żeby tak wyglądało twoje życie randkowe? Ile lat już zmarnowałeś? Szkoda ci tego? Chcesz zmarnować kolejne? Wiesz, co masz robić. Wchodzisz do opisu, który klikasz, wyklikasz go poprzez klikając na 3 kropki więcej pod tytułem filmu. Tam są kursy. Potem na końcu opisu jest link do mojej głównej strony, tam jest jeszcze więcej kursów. Zapraszam. Jeżeli nie, jeżeli po obejrzeniu tego filmu ty dalej nic nie zrobisz, aby działać, to jest to tylko i wyłącznie twoja decyzja i tylko ty wyłącznie poniesiesz jej konsekwencje. Ale życzę ci, abyś dojrzał do tego i skorzystał z wiedzy, którą ci oferuję, bo chcę pomóc ci tworzyć naprawdę udane, szczęśliwe związki. Takie są możliwe tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ty jesteś mocny, wiesz, jak działają kobiety i tworzysz mężczyznę, który jest kobietą z wyboru, a nie takiego, który jest kobietą, bo się boi, że straci dostęp do pusi. Szanuj się. Linki w opisie.